Witam serdecznie, z tej strony bEzz Nick'u. W dzisiejszym materiale obiecywałem przegląd gier zakupionych podczas pobytu w Wielkiej Brytanii. Przepraszam za zwłokę, lecz z przyczyn technicznych to, co zakupiłem, nie miałem możliwości zabrania od razu ze sobą i musiałem poczekać, aż dotrze przesyłka. Rozpakowałem oczywiście wszystko wcześniej, bo myślę, że to mało istotne i nie chciałem was tym męczyć. Dodatkowo chcę wam e, po, e, pokazać kilka numerów magazynu RETROKOMP, które dotarły do mnie jakiś czas temu. Więc, aby czasu nie marnować, zapraszam do przeglądu gier i magazynów. Zacznijmy po kolei od piramidki z prawej strony. Co my tu mamy? Star Wars Light Duels, Star Wars The Force yy, Unleashed, później cała yy, seria gry sportowej FIFA. Wiem, wiem, wiele osób w tę stronę tej gry, tej gry nie patrzy, ale jakiś czas temu y, zaraziłem się piłką i pogrywam razem z tatą y, nie raz, nie dwa. Są naprawdę niesamowite akcje. Dobrze, to ja już to przełożę. A nie, tutaj jest całe. Dobrze. To tak możemy przestawić. Co dalej? Top Spin cztery, The Cube, W trzynaście, Red Steel, Ferrari Challenge, Fantastic Four, Call of Duty Modern, Modern Warfare trzy. Próbowałem pograć w ten tytuł, lecz okazuje się, jest konkretnie pod pilot i nunchako. I jest super, jak się ma przystawkę pod te kontrol, kontrolery w kształcie broni Zapper, bo inaczej gra y, się koszmarnie. Co dalej? Mad World. Tę gierkę zobaczyłem u Panku i bardzo mi się podobała. Dalej. Wally. Zwariowane króliki, czyli Rayman Raving Rabbids T V Party.
I Rayman Raving Rabbids dwa. Okej, to wszystkie gry na Nintendo, a teraz na GameCube'a. Co mam? Capcom, Capcom versus S N K dwa. Super bijatyka w stylu Street Fighter. Dalej, długo oczekiwany tytuł Resident Evil dwa, który zamyka moją kolekcję Residentów GameCube'a. I ostatnia gra na GameCube'a to Shrek dwa. Została mi jeszcze składanka gier automatowych Arcade Classic, jeszcze z plombą. Zobaczcie. Czeka na swój dzień. I ostatnia gierka to Moon Patrol na Atari. Właśnie o tak wygląda. Jeszcze w sumie nie mam na czym odpalić, bo te moje nadal zepsute i czeka na ożywienie. Ale cena była dobra i kupiłem. To były wszystkie gry, jakie dotarły z Wielkiej Brytanii. Trochę się tego nazbierało. Jest kilka tytułów, w które nigdy nie grałem, ale teraz będę miał okazję. Zapowiadałem, pokażę wam jeszcze kilka tytułów RETROKOMP, a więc numer drugi z dwa tysiące szesnastego roku, numer piąty z dwa tysiące siedemnastego roku, numer siódmy z dwa tysiące siedemnastego roku też i numer trzynasty z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mam wielką chęć przedstawić wam kolejny skrót tego magazynu, lecz na tą chwilę mam mało czasu, więc proszę o wyrozumiałość. W tym odcinku to na tyle. Bardzo dziękuję za uwagę i miłe komentarze od tych najnowszych subskrybentów, jak i weteranów. Więc do zobaczenia, pa!